Cześć, witajcie na kanale Bricks by Raf. Dzisiaj coś bardzo ekskluzywnego. Witamy Was w nowym LEGO Store w Warszawie. Przy wejściu kręci się nowość, czyli zestaw przyjaciela, apartamenty. Tutaj mamy ekskluzywne sety. To jest coś, co już pewnie znacie, ale to jest świeżynka. Daily Bugle. No mega. I ta winda w środku. Tutaj mamy wybieraj i buduj, czyli pick a brick. Niesamowita ilość klocków do wyboru. Tutaj sami możecie sobie skomponować minifigurkę. Jakub, jak Ci się podoba, że praktycznie cały sklep jest dla nas? O, najlepiej! Wszystkie modele na wyciągnięcie ręki.
To jest naprawdę coś niesamowitego. Tutaj macie lupę powiększającą, gdzie możecie zestaw zobaczyć z bliska. Znowu na wyciągnięcie ręki, tym razem barakuda. I też lupa powiększająca.
No, a na co tam, Rafał, patrzysz?
Wiesz co, tutaj jest mrówka pod nogą tej pani i sprawdzam, czy ona ją zdepnie.
Co tam jest?
Wiesz co, szukam duchów, ale nie mogę ich znaleźć.
Nie, ale to nawet nie chodzi o tego, co chodzi mi bardziej o... Zapewne starszą córkę to bardziej by interesowało coś, co...
Nasi goście tutaj docenicie od nas, więc to nie trzeba na nie czekać specjalnie.
Nie wiem, czy nagraliśmy wszystko i czy widzieliście wszystko, ale zapraszamy Was do LEGO Store w Warszawie, bo naprawdę warto tutaj zajrzeć.
Wpadajcie.